Witam Ciebie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jest możliwe życie w połączeniu poczucia radości, spełnienia w sercu i spokoju z kochającą się cudowną rodziną i z pracą, która daje Ci wolność, satysfakcję finansową i wewnętrzne spełnienie, gdzie możesz być po prostu sobą? Większość naszych klientów, ludzi, z którymi pracujemy od lat, twierdzi, że trzeba wybierać. Tak nas nauczył świat, że jeżeli przychodzi do nas Michał, który ma wspaniałą karierę, ma tak zwaną wolność finansową, ale utracił miłość swojego życia, utracił kontakt z dziećmi, nie jest szczęśliwy, automatycznie nie czuje radości. Inni z kolei, i kobiety, i mężczyźni przychodzą częściej, w tym wypadku kobiety, i mówią: mam wspaniałą rodzinę, poświęcam swój czas dzieciom, spędzam go z nimi, mam z nimi kontakt, łączność, miłość, ale czuję się kompletnie niespełniona zawodowo, nie mam wolności finansowej, na nic nie mogę sobie pozwolić. Jest pewien sekret, jest pewna dźwignia, która pozwala połączyć te trzy rzeczy w życiu, czyli radość w sercu, spokój ducha, kochającą się rodzinę i finansową wolność i spełnienia w karierze. Myślisz teraz pewnie, nie, to niemożliwe. Słuchaj, sprawdź. Zapraszam Ciebie na nieodpłatne szkolenie, na którym się dowiesz, czy naprawdę to jest możliwe. Jeżeli tak, jak to zrobić? A może już masz tę dźwignię teraz Ty, masz ją w sobie. Może już znasz ten sekret, ale jeszcze go nie wykorzystujesz. Może w ogóle nie jesteś świadom, o co chodzi i jak to jest możliwe. Zapraszam Cię, zapisz się już teraz. Link znajduje się gdzieś w opisie bądź obok tego nagrania. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Ciebie, podzielić się z Tobą życiem w radości, miłości i w pełni wolności.